Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat niezwykłej wizji wieżowców w Krakowie. Pewne biuro architektoniczne przedstawiło projekty ogromnych wieżowców w stolicy Małopolski. Najwyższy z wieżowców miałby osiągnąć czterysta siedemdziesiąt metrów. Tak, nie przesłyszeliście się. Taki wieżowiec biłby na głowę wszystkie inne wieżowce znajdujące się w Polsce. Wizja została stworzona przy pomocy sztucznej inteligencji i ma na celu wywołać dyskusję na temat wieżowców w Krakowie oraz zmusić do debaty na temat tego, czy w Krakowie są one potrzebne. Wizja jest niesamowita i postaram Wam się ją dokładnie omówić. Jakie koncepcje wieżowców są przedstawione w pomyśle biura i jakie są inne szczegóły tych projektów? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu gazeta krakowska kropka p l pod tytułem Najwyższy wieżowiec w Europie w Krakowie? Powstała futurystyczna wizja. Unity Tower to maleństwo przy tych drapaczach chmur. Autorstwa pana Piotra Tymczaka oraz artykuł na portalu Property Design pod tytułem Czy w Krakowie powinny powstać nowe wieżowce? Trwa dyskusja, a w tle projekt najwyższego wieżowca w Europie autorstwa pani Anny Liszki. Najwyższe wieżowce w Polsce znajdują się w Warszawie, a prym tego najwyższego nosi Varso Tower, który ma trzysta dziesięć metrów wysokości z iglicą. Jednak wizja wieżowców w Krakowie budzi lekkie kontrowersje. Jedni uważają, że z uwagi na zabytkowy klimat miasta wieżowców nie powinno być w dawnej stolicy Polski, inni zaś twierdzą, że miasto musi posuwać się do przodu i czas najwyższy na wysokie wieżowce w Krakowie. Ogromną dyskusję na ten temat wywołało biuro Basita Studio, które przy pomocy A I stworzyło projekt wielu wysokich wież, a niektóre z nich miałyby być najwyższe w Polsce. Jak czytamy na portalu gazeta krakowska kropka p l, w biurze architektonicznym Basita Studio stworzono wizję dzielnicy wieżowców w Krakowie. Koncepcja miałaby być podstawą dyskusji mieszkańców w kwestii, czy drapacze chmur są w Krakowie potrzebne. Biuro do pomysłu podeszło z rozmachem. Zaplanowany na Grzegórzkach tuż obok Ronda Modlińskiego jeden z wieżowców byłby najwyższym budynkiem w Europie. Jak dalej informuje portal gazeta krakowska kropka p l. Projekt stworzony z wykorzystaniem sztucznej inteligencji zakłada budowę dominującego budynku z dwoma wieżami o wysokości czterystu siedemdziesięciu i trzystu metrów oraz pięciu wieżowców dwustumetrowych.
Na wizualizacjach widzimy kompleks wieżowców tak wysokich, że Unity Tower wygląda przy nich jak maleństwo. Zwykły blok. Potężne drapacze chmur zajmują południowo-wschodni kwartał przy Rondzie Mogilskim. To rejon sądów, szkoły, prokuratorów, kamienic i bloków mieszkalnych, między innymi Grzegórzki Park oraz ogródków działkowych. Wizja więc efektowna, ale jednak niemożliwa do zrealizowania. A przynajmniej nie teraz, nie w tym miejscu i nie przy obowiązujących w Krakowie przepisach, za to będąca świetnym pretekstem do rozmowy o przyszłości miasta. Jak mówi Andrzej Basita, właściciel Basita Studio, którego wypowiedź czytamy na portalu Gazeta Krakowska. Zaplanowaliśmy w Krakowie najwyższy budynek w Europie, który przewyższyłby obecnego lidera, Łechta Centr w Petersburgu, który mierzy czterysta sześćdziesiąt dwa metry. Byłby położony w osi już istniejących krakowskich około stumetrowych wieżowców Unity Tower przy Rondzie Mogilskim i Błękitka w okolicy Ronda Grzegórzeckiego. Prezentacja tej koncepcji miała na celu wywołanie dyskusji, czy wieżowce w Krakowie są potrzebne. Większość mieszkańców była przeciwna, ale nie brakowało głosów, że miasto powinno się rozwijać, a w tym mogą pomóc wysokie budynki. Niektórzy byli za wieżowcami, ale w innej lokalizacji, nie w centrum Krakowa. Jest wiele argumentów za budową wieżowców w Krakowie, a są to między innymi rosnące ceny gruntów, a wieżowce pozwalają na efektywne ich wykorzystanie nawet na stosunkowo małej działce. Drugi argument za to rozwój miasta, a Kraków jako drugie co do wielkości i drugie co do znaczenia miasto w Polsce musi sprostać wyzwaniom współczesności. Inwestycje w nowoczesne budynki mogą przyciągnąć międzynarodowe firmy, zwiększając konkurencyjność miasta na arenie globalnej. Wieżowce są też symbolem nowoczesności i zachęcają firmy do inwestycji. Mogłoby to spowodować zysk dla lokalnej społeczności i gospodarki. Argumenty przeciw budowie wieżowców to na przykład ochrona panoramy miasta. Kraków słynie z malowniczej panoramy, w której dominują historyczne budowle, takie jak Wawel czy liczne kościoły. Wprowadzanie wysokich budynków może zakłócić ten unikalny krajobraz, wpływając negatywnie na walory estetyczne miasta. Wieżowce wpływają również na swoją okolicę. Wysokie budynki mogą rzucać duże cienie na okoliczne obszary, ograniczając dostęp światła dziennego do sąsiednich nieruchomości. Ponadto mogą one zasłaniać widoki i wpływać na komfort życia mieszkańców pobliskich budynków. Czy wysokie wieżowce w Krakowie powstaną? Według mnie na razie nie ma na to jakichś większych szans.
Choć trzeba przyznać, że wizja zaprezentowana przez Basita Studio jest niezwykle ciekawa. Tak wysokie wieżowce na pewno wywołałyby ogromną dyskusję nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Ja osobiście nie wiem, jakie mieć zdanie na ten temat, ponieważ jestem fanem wieżowców, a z drugiej strony Kraków ma swój mikroklimat i zachwyca swoją zabytkową panoramą. Pytanie, czy warto to zmieniać? Jestem ciekawy, co wy uważacie na ten temat. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat nowego wieżowca we Wrocławiu. W opisie znajdziecie również adres e-mail, za pomocą którego możecie się ze mną skontaktować. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.